Cześć, słuchajcie, już dawno miałem zamiar wyskoczyć na Jarosław, pozwiedzać rowerem, nie rowerem. Rower jest, więc mam zamiar dzisiaj wyskoczyć. Miałem zamiar wyskoczyć w weekend, dzisiaj jest pierwszego maja, czyli poniedziałek, święto. Chciałem wyskoczyć w weekend, w weekend była niesamowicie brutalna, brzydka pogoda. E, dzisiaj nie jest specjalnie lepiej, ale jest na tyle dobrze, że mogę wyskoczyć, mogę wyskoczyć na ten rower i pojechać. E, ale to nie jest taka prosta sprawa, bo cały dzień jest dzisiaj totalnie e, dziwny e, i złożony. Nagrania, tak jest tutaj. Właśnie się filmy renderują, przygotowują na następny dzień. E, co więcej, tutaj, tego teraz nie widać, bo to jest strasznie ciemno, tutaj mam telewizor i na tym telewizorze będę robił dzisiaj jeszcze live'a e, z G T A. Prawdopodobnie będę ćwiczył stunty e, na PlayStation cztery. Zobaczymy, co z tego finalnie wyniknie. E, I cóż, i muszę jeszcze spakować się na wyjazd. Pomimo tego, że to będzie krótki wyjazd po mieście, to zabranie tego sprzętu teraz zajmuje. Także lecimy. No ja już praktycznie gotowy jestem. Plecaczek, wszystko tutaj o. Cały sprzęt zabrany. Nawet kamerki zainstalowane, o. Co to za bajorko?
San.
A, San! Tak, dobra, okej. Czyli taka większa rzeka. W sumie pogoda nie jest najlepsza na rower. Już przyznaliśmy sobie to nawzajem. Ach, jest troszkę wiaterek. Do tego jeszcze taki pył z jezdni, jak, jak się jak rozdmucha na twarz, to już w ogóle oczy łzawią. Masakra. Ach. Jeszcze parę metrów się przejedzie i... Ile jeszcze? Ile kilometrów? Czekaj, kilometrów.
trzydzieści.
Z trzydzieści kilometrów jeszcze. Czyli wychodzi około trzech minut do domu z powrotem i... Ach, i odpoczynek. No majówka to tam na tym rynku to jest dość pusta faktycznie. Za bardzo tam się nic nie dzieje na razie. Może wieczorem coś tam będzie się działo, jakaś większa impreza. Ale wtedy mam live'a, więc w sumie tak tak nie będzie. Masakra, słuchajcie, strasznie. Znaczy może nie, nie jest tragicznie, nie ma jakiegoś wielkiego wiatru. Ale kiedy jedzie się na rowerze i e, człowiek się troszkę rozpędzi, plus jeszcze wiadomo, e, asfalt nie jest czysty, więc jest tam troszeczkę piachu. Jak to wszystko leci w twarz, Ach, nie jest najlepiej, nie jest najlepiej. Teraz na chwilę gdzieś tam słońce troszkę wyszło, ale e, pogoda nie jest idealna. Zresztą Jarosław nie jest specjalnie, nie jest powiedzmy jakoś specjalnie przystosowany dla rowerzystów, o, że tak powiem. E, więc jeżdżenie między uliczkami e, daje zabawę, ale nie aż tyle, co jazda po górach. Więc mam nadzieję, że niedługo uda się, że będzie pogoda, będzie wolne e, i będzie czas na to, żeby wyskoczyć właśnie w Bieszczady, wyskoczyć w góry i gdzieś tam po górach, e, po lasach, być może po szczytach gdzieś pojeździć e, na rowerze. Tak jest. To jest moje marzenie, mam nadzieję, że się spełni już niedługo. E, tymczasem tyle z mojej strony, idę odpocząć i szykować się na live'a. No tak przy okazji tak wygląda moje nowe stanowisko do streamowania. A przynajmniej streamowania właśnie na PlayStation cztery na telewizorze. Tak to się mniej więcej prezentuje. I oświetlenie.